Tu na razie jest ściernisko, nie, śmietnisko, ale będzie. I co?
San Francisco.
Masz San Francisco?
No i ja jestem zadowolony.
Zanim przejdziemy do odcinka, chciałem ogłosić, bo dostałem cynk od kierownika Dawida, że w tą niedzielę dwudziestego szóstego maja będzie kolejny zlocik niedaleko Katowic, właściwie na granicy Katowice-Tychy. Temat bateria flak, druga wojna światowa. Dla chętnych link w opisie. Do zobaczenia, a teraz przechodzimy do tego, co działo się w Bierawie. I witajcie na kanale sklepowym. Jesteśmy koło Bierawy, jest godzina prawie ósma, już prawie wszyscy przyjechali, więc mi zostało przebranie obuwia. Rozdałem już detektory, kto chciał, to dostał. No i cóż, sałateczki na później czekają, czy coś tam, coś tam jest. Idziemy się przywitać. Trzy tygodnie temu był tutaj z nami między innymi Odyn, wtedy dosyć mocno posypało. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Pogoda na pewno nam dopisuje, więc idziemy do lasu. Arek radzi, gdzie iść, aby znaleźć skarby. Jesteśmy z Arkiem gdzieś na końcu świata. No już chyba się zbliżamy do rzeki, nie?
No, za chwilkę może być rzeka, tak.
Albo linia kolejowa?
Nie, tu jest rzeka. Może kolej w tym jest, tak.
Arkadiusz podjął decyzję, że to właśnie jest.
To jest dzisiejszy dzień.
To jest... To teraz zrobi nam dzień. Właśnie, tak to chciałem powiedzieć. Czy jak to się mówi na YouTubie? Nie wiem, bo ja nie jestem YouTuberem. Piszecie, że jestem, ale nie jestem.
No jakiś taki jakiś pojem, pojemniczek jest jakiś.
Hmm.
Poszlany nawet może.
Prawie, że leżało, nie?
O.
Skarby tu leżą. Dosłownie. Na wierzchu.
Ojej.
Słychać go? Nie.
Nie słychać tylko, tak jak mówisz, te
No teraz nie słychać. <laughs> Słyszę semafor w lesie. <laughs> No bo jest tam linia kolejowa i dostałem, wiecie, traumy z branży kolejowej. Powróciła trauma. To żarty oczywiście, nie, nie tam żadnej traumy. No a...
talerzyki, stary śmie śmietniczek, więc tutaj rozkopiemy i zobaczymy.
Słychać! Słychać semafor! Ktoś z taką złością poczaskał ten zabytkowy talerz. Może sznycel nie podszedł? Może kucharka przesoliła? Nie rozbiła. Teraz już chyba słyszycie, że się nie przesłyszałem, bo coś tam jedzie, jakiś cuk chyba, nie? No bo to Śląsk.
Ańcuk! Ańcuk!
Garnitur, tak to było? I to zostało z zapalnika, który ma ile lat? Oj, Arku, Arku.
Zabytek.
To jest zabytek, a my nim tak rzucamy.
No. Pięć lat masz.
Za co?
Za niszczenie zabytku. Czy tam dwa lata, nie wiem, ile tego jest dokładnie.
Kawał czasu na przemyślenia. <laughs> Specyfiką tego miejsca jest to, że trzeba znaleźć śmietnik i go polubić. Tak. I wtedy jest szansa na to, co było trzy tygodnie temu.
Z maski gazowej, z pochłaniacza niemieckiej.
Szrot. Ale jaki?
Szrot. Drzwiczki.
Znowu od pieca.
Yes, of course.
To dużo ważą, nie?
Coś tam widzisz, jakieś bicia?
Coś jest.
dziewiętnaście? Czy mi się tam coś zdaje?
osiemnaście coś?
osiemnaście?
Co wy widzicie, widzowie? Powiedzcie, piętnaście, osiemnaście widzę. To są numerów totolotka.
Wlotka, ta.
O, to już wiadomo, co dzisiaj będę. Będziemy grać, bo aby wygrać, trzeba grać. Aby znaleźć, trzeba szukać.
Nie mam pojęcia. Coś. Coś czegoś.
Cicho, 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 bo spłoszymy skarby. Nie wolno się podnosić głosu teraz. No, wsłuchajmy się w ziemię. Co nasza matka natura nam podpowiada.
Gdzie to jest?
No właśnie. <laughs> Matka natura.
Oddała.
Y, no nie no, spowodowała, że poszliśmy w manowce, nie?
Skarby ziemi.
Czy jak to się mówi?
W las. Już jest.
Szpiegowski drut?
Miedziuszka. Polskie złoto. Coś.
I w końcu jest upragniony śmietnik. To jest to, w czym dzisiaj wszyscy jesteśmy. Każdy ma swoją bańkę.
O, masz, masz guzi guziczek.
Bezpieczną bańkę. Bezpiecznik i guziczek. Widać? Czy nie widać? O, teraz widać lepiej. I już wiemy, czym będziemy dzisiaj nakładać sałateczki, tak? Poleżała sobie troszkę. I jesteśmy w rejonie, gdzie ponoć Odyn znalazł co? Co to było?
I to było, to było monetek sporo.
Koło tego oto rubina, tak? Nie, to jakiś nowszy niż rubin.
Zostawiłem Arka w jego raju. <laughs> I tutaj przyszedłem i mamy takie, takie coś tutaj do rozszyfrowania. To jak wrócą wszyscy, to może ktoś coś będzie, będzie widział, wiedział. Nie wiem, dzwonek od rowera? Może dzwonek, może nie dzwonek. Maści, pasty, przedmiot wagi ciężkiej. Zostawimy. Arego Bluka będzie widział, czy trafi tam, czy zostanie tu. Nie było mnie dłuższą chwilę, byłem e, w supermarkecie po artykuły e, bazarowe i coś na ochłodę, jakieś napoje. No i czekam na wszystkich, aż będą przybywać z łowów i nagramy podsumowanie, bo chyba mi się nie chce już iść. Jest ściernisko, nie, śmietnisko, ale będzie. I co?
San Francisco.
Masz San Francisco?
No i ja jestem zadowolony.
No nie mów. Jakie to dzisiaj mamy efekty?
Efekty tak jak na obozie powinno być, czyli jakieś guziczki, monetek sporo z Bayernu, yy, tu jakieś haki, nie haki, yy, kalesoniaki, łuski, masę pasty, sztućce różnego rodzaju, łyżki, grzebyki, łyżka do, do bucików, buteleczek co niemiara, bezpieczniki. No i chyba kostka do gry, ale kurde nie ma nic na niej bitego, więc może to jednak nie być kosteczka do gry. No i złomu oczywiście masę. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy.
I minęły dwa dni od naszego zlociku. Jesteśmy tu w ferworze walki i patrzcie, kto nas odwiedził. Czy przyszedł?
Pracownik marnotrawny, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. I tu mamy X-terkę. Gdzie ona jedzie? Do jakiej miejscowości? X-terka do województwa wielkopolskiego, a do małopolskiego ja zaraz będę się zajmować Simplex B T z pointerkiem. Tu czekają e, detektory, które już wyszły z produkcji. Były wiele, wiele lat, chciałem powiedzieć, trzy cztery lata u nas na możliwość wypożyczenia. Sprawdzamy ich stan techniczny i zużycie i będą one w takiej kategorii u nas na sklepie, która będzie utworzona. Nie wiem, sprzęt używany, będzie można je zakupić, ale to za kilka dni może się to pojawi. Się pojawi taka opcja. A tutaj na naszych ściankach po prostu zrobimy odświeżenie, że tak powiem, asortymentu, żeby to zaktualizować do sprzętu, który jest aktualnie produkowany, no i też pod kątem wypożyczenia. Dzisiaj to nie jest wiosna, tylko bardziej byśmy powiedzieli, że lato w pełni.
Lato czy wiosna? Tu mamy Lavazza Italiano, tu mamy myśl polską techniczną i zobaczymy, czy do Małopolski nasz Simplex pojedzie. Pojedzie chyba. A już następny w kolejce czai się jak przyczajony tygrys Garrett Ace czterysta do testu. To testujemy, zanim nasza czterysta pojedzie do Pabianic. Sonda jedenaście na osiem i pół D D, bo to najwyższy model serii Ace. Pabianice, welcome to. A do stolicy jedzie ta oto E M I cztery. Mimo że jest oferta Simplexa, y, gdzie jest pointer AccuPoint, ten flagowy za pół ceny, to można również dostać Simplexy we wszystkich no, trzech odsłonach. Bez tego pointera wtedy jest cena standardowa według cennika. Czuje nasz samochodzik? Czuje, więc może jechać. Do Sławkowa dwadzieścia jeden kilometrów. Może dobrze strzeliłem. Dziś w Odyńcach zdecydowanie dzień fit, czyli e, czysowianka, woda e, zero kalorii. Mamy, <laughs> powiedzmy, owocowy wtorek, a do Wrocławia jadą te oto dwie koszulki. Jedna stare logo, a druga inny kolor, ten granatowy. Po koszulkach następna w kolejce czeka X pięć z dodatkami, ale żeby świat nie był zbyt idealny, ale na swoją obronę mogę powiedzieć, to nie ja przyniosłem, to kto inny. Następna moja dzisiejsza misja, w której pomoże mi Rambo i spółka, jest doprowadzenie i zagospodarowanie tej półeczki, oto tej właśnie, która jest jakaś taka, jakaś taka nie do końca zagospodarowana, a tu przyjechało dzisiaj dużo spodniobutów premium, zwykłych i różnych rozmiarach. No a te koszulki, które tam są, które nam przeszkadzają, żeby te oto spodniobuty zajęły ich miejsce, znajdą miejsce tutaj, bo czekamy dopiero na dostawę bluz i koszulek, która nadejdzie za dwa tygodnie. Miałem uporządkować, słuchajcie, i zaaranżować te tamte oto półeczki, ale dużo dzisiaj się dzieje. Zaczyna u nas powracać, jak widzicie, klasyka, czyli co, co jest klasyką?
Syf.
To było tylko drobne przejęzyczenie. Słuchajcie, w tym odcinku chyba to już wszystko, bo się późno robi, tak jak wspomniałem. Widzimy się w niedzielę na zlociku, a tu może pojawi się do tego czasu jeszcze jakiś jeden film. Trzymajcie się, cześć.